Widzieć widzę, a łzawieją oczy bardzo. Tego może nie zapisywać. Za mąż tak. Cały czas tu różnie. No czasami spokojnie, jak i dzisiaj, ale czasami różnie bywa, jak zależy od państwowych postanowień. Jak tłumaczą nam, tak my żyjemy. No na pewno, na pewno. Ale jesteśmy zadowoleni, że u nas w Radzie Pielinkowej wszyscy są Polacy. I myśmy cieszymy się po prostu, że widzimy, że te ludzie wykonują wszystkie zasadki państwowe i ładnie jest. Na szkole w Kotkiszkach najpierw po, po ukończeniu instytutu, a potem wyszła za mąż do Dziewieniszek w sześćdziesiątym, sześćdziesiątym roku, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku.
Pani była dyrektorem szkoły w Kotkiszkach.
Od tego czasu już mieszkam tu.
A gdzie pani urodzona?
Słucham?
Urodzona gdzie?
Urodzona jestem na Białorusi
Gdzie dokładnie?
i wiejski rejon, wieś Makary.
Skończyła pani Instytut Pedagogiczny
W Wilnie, tak,
w Wilnie i zaczęła pracować w Kotkiszkach.
w Kotkiszkach.
Jak pani pamięta Dziewieniszki? Jak przybyła w latach sześćdziesiątych, zamieszkała w Dziewieniszki. Co by pani mogła opowiedzieć?
No takie trudno mnie powiedzieć, no jakoś taki trochę był zabity ten kątek. Nie za bardzo był wesoły, rozwinięty i tak dalej. Mieliśmy bardzo dużo dzieci w szkole, do tysiąca. Na dzień dzisiejszy już mało. Jak ja słyszę, bo już nie, nie pracuję, a, a słyszę, że mało. No jakoś tak pracowało się fajnie. Dobrze zdawało się nam. Byli młodzi, zaradni. Chodzili na ekskursje, jeździli na wycieczki. W Polsce byłam musi trzy razy na wycieczki z dziećmi. Z dziećmi jeździliśmy.
No i trudno już przypomnieć, jak to było. Jak to było jakoś dobrze. Tak, to było. To było. Bardzo dużo wyjechało. Moja ciotka wyjechała z Powidańców i już wnuczka tylko żyje tam w Polsce. Czasami dzwonimy, rozmawiamy. A tak, a tak reszta oczywiście było bardzo dużo ludzi, bardzo. <clears throat> I mnie zdawało się, że dookoła było tylko ludność polska, polskiej nacji. Jak to inaczej powiedzieć, już ja polskie zapomniałam, narodowości.
Narodowości. Narodowości.
No właśnie i tego. No a w kościele to w ogóle było bardzo fajnie, ładnie, bo moja córka obsługiwała w kościele, a na dzień dzisiejszy córka już nie mieszka tu, a w Australii. Jestem sama, nikogo więcej tutaj nie mam.
A córka posiada obywatelstwo australijskie. Już paszport australijski ma.
Już ma, ale ma dwa paszporty. I litewski ma, i tam australijski. Czemuś tam pozwalają chyba. No chyba tak. No i gdy wyjechała ona, to miała wykształcenie jurysty, ale teraz nie pracuje, bo słabo język jeszcze angielski zna. A w tej specjalności właściwie trzeba bardzo dobrze znać angielski język.
I to jeszcze język prawni- prawniczy angielski.
Tak, tak, tak.
Wszystkie te pojęcia prawnicze.
No to, no to jestem sama. Więcej nikogo nie ma. Ona dzwoni każdy dzień, przyjeżdża raz w rok. Mam czterech wnuków. Bogata jestem, no ale nie ma ze mną nikogo. Mnie zdawało się, że było tak wesoło. Ciągle mieli zabawy, no z dziećmi najbardziej, ale byli takie zabawy różne. I państwowe, i, i, i takie osobiste.
No oczywiście u mnie rodzina bardzo wielka i przedto rodzina to przyjeżdżała swobodnie, nie było granic żadnych z Białorusią. Moglibyśmy tam pojechać, moglibyśmy tutaj być. No, no wydawało się, że naprawdę życie szło wesoło. Nigdy nie było smutków. Nigdy.
A potem jak była zmiana ustroju i Litwa wyszła na niepodległość, lata dziewięćdziesiąte, jak pani wspomina, co by pani powiedziała?
Mhm. No oczywiście stało smutno, bo zostałam jedna. Nie mam nikogo z rodziną. Absolutnie. Jest trudno mówić. Może pan niech nie zapisuje moje te przeżycia. No oczywiście lata przyszli. Zdrowia nie ma. I mnie wyglądało, że smutno stało. Teraźniejsze wychowanie dzieci nie te, co było, jak my wychowywali. My uczyli pracować. My uczyli ich umieć bawić się, zabawy robić dzieci. I z nimi razem też no, dawało się rady. Może trochę i teraz tak jest, no nie, nie w taki sposób. Chcę powiedzieć, że w smutny sposób. Dzieci nie mają gdzie skorzystać swoich talentów, to, co oni umieją, co oni pokazać. No, może troszkę ja mylę się, bo dlatego, że klub istnieje, ale on istnieje tylko dla dorosłych. Dla dzieci tam kiedy, niekiedy bywają zabawy. I nie zabawy, tylko występy.
No, mnie zdaje się, życie mocno pomieniało się. Mają oni wykształcenie, ale w tym ale nie mają wychowania, jakby to powiedzieć, osobistego. Co by oni chcieli? Zdobyć specjalność, umieć wykonać różnorodne prace. Więcej, może więcej zabaw niż praktycznych starań, praktycznej, praktycznej pracy. Nie ma takiej. Było, bo ten dom kupiony ojcem. Ojciec kupił dom i on całe życie tu przeżył, całe życie przepracował. Mąż był bardzo pracowity, bardzo dobry. Mógł i pójść do szkoły i wykładać lekcje, a w domu znowu miał technikę, miał traktory, traktor raczej jeden, no bo jakaż tu gospodarka mogła być. Rodzice przy nas bywali latem, na, zi na zim, nie, raczej na zimę tu w Dziewieniszkach żyli, a na lato wyjeżdżali do swego domu. Miał kłopoty z kościołem, bo ludzie prosili jego fotografować więcej umarłych, nieżywych już ludzi, żeby pamiątka została. Za to on miał wielkie nieprzyjemności z państwem.
W poprzednim ustroju, tak?
Tak. Miał takie, takie kłopoty i krytyki z trybunów zewsząd. A on tłumaczy, że ja nie idę modlić się, no jak, jak można było inaczej odpowiedzieć, a idę zostawić pamięć ludziom po śmierci już rodziny. I za to, za to tak mocno cierpiał ze strony. No ale potem coraz było lepiej, lepiej, spokojniej, swobodniej. I na dzień dzisiejszy, jakbym żył, to mógłbym mieć równe prawo. No, choroba wzięła swoje. Miał bez trzech dni dziewięćdziesiąt lat, wtedy zmarł.
A był który rocznik urodzenia?
Trzydziesty,
A pani jest który rocznik? Bardzo
trzydziesty piąty.
No, pracował i tak, i tak. I w szkole pracował. W szkole oczywiście więcej, bo miał bardzo dużo lekcji. Był matematyk, fizyk. Kreślenie było taki przedmiot, teraz nie wiem, czy on jest.
Nauczycielska rodzina, mąż i żona i nauczycielstwo.
Tak.
Inteligencja miejscowa.
Mhm. I potem już na końcu wyjeżdżał do Jurgielian pracować. Jurgieliańska szkoła była taka siedmioletnia, bo zapraszali. <clears throat> I tam pracował, tu pracował. Tu było już więcej matematyków. No i
A pani wnukowie mieszkają w Australii też?
tak, wnukowie wszystkie w Australii. Córka ni jednego nie zostawiła tu, że im nie ma co robić.
A urodzeni też tutaj czy w Australii?
Właściwie trzech tutaj, a czwarta córka już tam urodziła się. Czwarta wnuczka. Znają języki, polski dobrze znają, ze mną rozmawiają i już angielski dobrze dzieci znają, bo idą do szkoły, pracują w szkole, w szkołach, uczą się raczej jeszcze.
Czyli w tym domu rodzinne więzi takie ciekawe są Dziewieniszki, Australia.
Tak, strasznie daleko, tak daleko, że niemożliwe. Choćby, choćby w Polsce i to już byłoby dobrze, ale taki los, tak zaniosło życie tam. <clears throat> Nie, raczej nie wyszło, no jeszcze zbierała się wychodzić za Polaka i nie wiedząc to, że on żyje w Australii. On potem powiedział, że ja muszę wyjechać do Australii. No i все. Wszystko.
Pojechała za nim,
Pojechała oczywiście. A gdzie? Gdzie wnuków podzieć? Wnuków nie zostawiła ni jednego, chociaż my prosili, żeby jednego choć zostawiła nam. No nie, nie, nie udało się zatrzymać.
ale przyjadą do Dziewieniszek tutaj zobaczyć, odwiedzić.
Przyjechać, zaraz powiem, stało życie trudniejsze, można powiedzieć słowo, jak to powiedzieć. Wy nie zapisujcie moich słów, bo ja już
Trudniej jest teraz przyjechać, tak?
tak, o wiele trudniej. My na trzy miesiące z ojcem byli wyjechawszy do Australii, tam pożyli i nam bilet kosztował na jednego jeden tysiąc dolarów. Na jednego. Teraz bilet kosztuje pięć z połową.
To już niemało. Pięć razy podróżała, podróż z Australii do, do Litwy.
Władysława,
Szczykno
urodzona w tysiąc dziewięćset,
w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku.
mieszkająca w Dziewieniszkach od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku.
Tak, sześćdziesiątego.
A przedtem pani mieszkała też w Kotkiszkach.
W Kotkiszkach tam byłam z początku nauczycielką, potem dyrektorem mnie postawili, bo taka była szkoła nieduża, siedmioletnia nazywała się, siedem klas tylko było. No. W dzieciństwie blisko mieszkali szlachta, a tu nie. Ja nie słyszałam o szlachtach.